Siad! Siad!
O, moja kanapa! Co się tutaj dzieje? O, Florek powrócił.
Mamo, on się mnie w ogóle nie słucha.
Co ty nie powiesz? Florek? Siad.
Wow!
Dobry Florek.
Jak ty to zrobiłaś?
Byłam spokojna i stanowcza. To zwierzę nie jest zbyt skomplikowane. Oj! Florek!
No, z tym to przesadziłeś, Florek.
Florek, twoje zachowanie jest nie do przyjęcia.
Ten emu jest innego zdania.
A wiecie, co mu dobrze zrobi?
Co?
Właśnie co?
Spacerek.
Tak, spacerek!
Całkiem sprytnie.
Tylko pamiętajcie, spokój i stanowczość.
Spokój i stanowczość, jasne.
O rety.
<laughs> Ta zabawa jest ekstra.
Jest super!
Dobra, możecie uruchomić tańcusia 3 razy i ani razu więcej.
Okej.
Zielone, chodźcie.
Bingo, muzyka! Włączymy mamą tańcusia, co?
Tak, no dobra.
To włączam. Tańcuś!
Dzieci, zmywajmy się, my jej nie znamy.
Bandżi!
Dajesz, Chilli!
Siemka, Leno!
To było okropnie śmieszne.
Niezłe ruchy, kochanie.
Poczekajmy na twoje.
Blue, następnym razem to ja zdecyduję, kiedy włączyć tańcusia, okej? Nie ty.
No jasne. Bingo, a może tutaj uruchomisz tańcusia, co?
Nie, chcę to zrobić w jakimś wyjątkowym miejscu. Poza tym nie leci tutaj muzyka.
A no racja.
Jaka szkoda.
Tanie!
O, wygrałeś, kołnierzyku.
Ścigamy się jeszcze raz? Tak!
Jeśli chcecie, to mogę wam odliczyć do startu.
Nie, dzięki, babciu. 3, 2, 1, start!
O, w porządku.
Hej!
Roxy, może przydam ci się na coś.
Krysiu, nie wygłupiaj się. Usiądź i się zrelaksuj.
O, wydaje mi się, że babciom niespecjalnie wychodzi relaks. Może jednak komuś się na coś przydam.
Łatko, czy możesz popatrzeć, jak robię stójkę?
Jasne, Bingo.
Tylko proszę, patrzcie do samego końca.
No pewka. To dawaj, Łatko. Okej.
Jej!
Ustawmy jeszcze raz.
Łatko, widziałaś to?
Oj nie, sorki, Bingo. Patrzyłam na domino.
Nie ma sprawy.
Ale ja widziałam, Bingusiu.
Widziałaś moją stójkę? Na serio, serio?
Owszem, i była świetna. Zdolna z ciebie dziewczyna.
A popatrzysz znowu?
Oczywiście, że popatrzę.
Dzięki, babciu.
O, już prawie, już prawie.
A! Chwila, moment. Polewe daje się na sam koniec. Będzie spoko.
Tato!
I jak, skończyłaś?
Jeszcze nie. Tak się zastanawiam. Ile tych gwiazdokuców kupię sobie za 2 dolarusie?
Wiesz co, gwiazdokuce są po 50.
Czyli ile ich za to kupię?
Zero, młoda.
O, a dasz mi za to sprzątanie tyle, żeby starczyło na gwiazdokuca?
Nie dostaniesz ode mnie 5 dych za sprzątnięcie po sobie.
O, dlaczego?
Bo ja w ogóle nie powinienem ci za to płacić. Powinnaś to zrobić i już.
No ale czemu powinnam?
Po prostu powinnaś.
Dlaczego po prostu powinnam?
Bo pozwolę ci to oblizać.
Skończyłam!
Okej, bardzo proszę.
O, należysz tylko do mnie.
Jak byłam w maluchach.
Pamiętasz to jeszcze, Bingo?
Tak mi się wydaje.
Bob spędza u ciebie cały weekend. Wymyślasz jakieś superaśne zabawy i robisz fotki, a potem wkładasz je do albumu Boba.
Tutaj Bob w odwiedzinach u Kacperka, a tutaj u Helci.
Uuu, widzę, że znasz się na karate, Bob. O, imponujące. Z tobą to lepiej nie zadzierać.
A to jest fotka z wakacji, na które pojechał z panią Terrier.
Pamiętam, pani Terrier zabrała go ze sobą do Szkocji.
Rety, Bob, trochę się nazwiedzałeś. Mam nadzieję, że u nas nie będziesz się nudził. Zadbamy o to, co nie?
Tak!
Hej, to moje, puszczaj!
Puszczaj, Bob, to jest taty!
Natychmiast!
Ostrożnie, tatku, on zna karate.
Okej, to ja wam zrobię fotkę. No dawaj, króweczko, podejdź trochę bliżej.
Mu. A, i, a. Mu.
No dobra, uśmiech, Bob!
Mu.
Poka, poka.
O!
Wracać mi tu!
Ona tak łatwo nie odpuści.
Chować się!
I gdzie te pyskate psiaki? Nikt lepiej ode mnie nie zna tych zarośli!
Cóż, może mieć rację. W końcu tutaj dorastała.
Nie macie ze mną szans!
Dziadziu, mam dobry plan.
Co możesz powtórzyć?
Chyba są tam!
I z głowy.
Dobra robota, Blue.
Co teraz porobimy?
Pokajakujmy!
Doskonały pomysł, Bingo. Chodźcie, kierunek jezioro.
Dawaj, dziadziu.
O, już, obstawiam tyły na wypadek ataku wroga. Pokażę wam coś, czego nauczyłem się w dżungli. Dobry kamuflaż to już połowa sukcesu. Ha, ha, ha.
Dobry pomysł, dziadziu.
Wow, dobry pomysł, dziadziu. Czy na pewno dobrze się czujesz?
Tak, jasne, nic mi nie jest.
Bardzo jeszcze daleko do tego jeziora? Jestem głodna.
No, ja też. Dziadziu, masz jakieś jedzonko?
Czy mam jedzonko? Idźcie za mną.
Możesz w to uwierzyć? Gosposia nas wykopała.
Och, musimy zamieszkać w lesie!
Nie ma szans, to dziecko nie kąpało się przez 3 dni.
A ja się nie lubię myć.
No to żegnaj, niedomyta kucharko! O, muszę zbudować domek z patyków.
Bonjour!
Cześć!
Tu veux jouer avec moi?
He?
Est-ce qu'on joue ensemble?
Ja nie bardzo rozumiem, co ty do mnie mówisz. O, dzięki! Zbuduję z nich domek. Gosposia mnie wyrzuciła.
Oh, une maison, c'est super! On peut prendre les plans pour faire les murs.
No tak, to niech będą ściany.
Przepraszam cię na chwilkę, sąsiadko. Muszę uciszyć tego hałaśliwego pana raz i na zawsze.
Jak ty to zrobisz?
Jak zwykle po dobroci. <clears throat> Przepraszam, sąsiedzie.
A?
Zniszczył pan mój dach, więc niech pan będzie dobrym sąsiadem i zrobi coś dla mnie.
Niby co?
Proszę naprawić.
No nie sądzę, złotko.
Proszę naprawić.
Dobrze. W zasadzie mogę już teraz.
Dzięki, sąsiedzie.
Przepraszam. Czasami doskwiera mi samotność. Piłowanie mnie trochę rozwesela.
O, niech pan weźmie zwierzę.
Dobrze, teraz w temacie naszej bingo.
Ja się tym zajmę i załatwię to po dobroci.
O!
Proszę, pingwinki.
O, jejciu! Widzę, że trzymasz sobie pingwiny w moim salonie.
Cześć, tato.
<laughs> Ale śmiesznie. Tur, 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 tur. Hej, Łatko!
Siemka, Blue!
Tur, tur. Ziemia, to jest mój helikopter, wsiadaj!
Dobra, mogę być pilotem?
Nie, ty będziesz pasażerką, ale możesz mi powiedzieć, gdzie chciałabyś dolecieć.
O, to ja bym chciała zobaczyć wielką rafę koralową.
Spoko, to lećmy. Tur, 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 tur. Jest i ona, wielka rafa koralowa!
U, to pocykam fotki. Fotka, fotka, patrz, tam płynie wieloryb. Fotka, fotka, a!
A!
Telefon mi się wyślizgnął i wylądował w nozdrzu wieloryba.
Oj, postaram się go wyciągnąć. Mogłabyś posterować przez krótką chwilę?
Pewnie.
Tylko przez krótką chwilę. Pilotem jestem ja, dobra?
Dobra.
A! Oddawaj ten telefon!
Uważaj! On zaraz psiknie wodą z tego swojego nozdrza.
A! Więc weźmiemy lisa tej samej wielkości, dobrze?
W porządku. Pokaż mi, jak mocno wywalisz język.
Okej, tak może być.
Ty też pokaż, okej?
Tak może być?
Tak.
No to świetnie.
Wywaliłaś za mocno!
Nie, wcale nie.
Bingo, cofnij język.
Dzieci, co wy robicie?
Ty też cofnij.
Hej, ty cofnij, ty cofnij!
Już cofnęłam. No cofaj, cofaj!
Ej, chyba ty!
Odlatujcie stąd!
Cii.
Lew jest głodny!
Au! Polciu!
Wybaczcie, dzieci, ale jej się na wszystko pozwala. Uwaga, czytelnicy biblioteki! Proszę o zwrot wszystkich książek. Wkładamy je do tej książkowej paszczy. Dziękuję. Ty też, Mufinko.
Nie, ja nigdy ich nie oddam!
Nie możesz zatrzymać książek z biblioteki. Jeśli ich nie oddasz, półki będą świecić pustkami.
Wszyscy pozostali muszą je zwracać, a ja jedna mogę je zatrzymać.
No ale dlaczego ty jedna możesz?
Bo jestem najbardziej wyjątkowym dzieckiem na świecie.
Dosyć! Możesz sobie hałasować i wypożyczać wszystkie książki, a nawet pożerać biedne dzieciaki, pod warunkiem zwracania książek. W innym razie możemy sobie odpuścić całą zabawę.
Wspięłam się.
Jej! Dasz radę, dasz radę!
Zaraz będę. To działa!
Super, Pompi! Siadaj z nami!
Ha? Hej, co tu się dzieje?
Pompi!
Pompi!
Chodź no do mnie!
Pompi! Uff, o mały włos.
No chodź, Pompi! Wchodź z powrotem!
Już idę!
No chodź!
Jeszcze kawałeczek! Szpic miniaturowy to drobna, ale odważna rasa. No chodź, no chodź! To działa!
O, ej, no!
Jeszcze trochę!
Pompi, wiem, że dasz radę.
Wow!
Jej! Zrobiłam to!
Ej, ja mam lęk wysokości!
Sam się prosiłeś, złośliwcu. Właśnie! To jest nasza huśtawka.
Żądam odstawienia na ziemię! Natychmiast!
O, no dobrze, więc zejdziemy.
Gotowi?
Gotowi!
Zaraz, czekajcie!
Już!
A! O,
Brać go!
Jesteś pewien, że w dobrym miejscu to wkręcasz?
To chyba nie ma znaczenia.
A ja myślę, że ma.
O, zróbmy sobie z tego ogony!
I będziemy jaszczurkami.
Jaszczurki robią tak.
No i łapią muchy.
A ja ciebie uczę łapania, bo jestem twoją mamą.
Dajesz radę? Dajesz radę?
Tak, oj, sorki.
No, mówiłaś, że dajesz radę.
Przeprosiłam już.
A, rozwaliło się.
No i właśnie dlatego komiksowy pies radzi podłożyć karton.
Niech ci będzie. Oczywiście to moja wina.
A! Bingo, szybko! Nie umiemy pływać!
To może znowu bądźmy rybami.
Nie, to już było.
No dobra, to podłóż to.
Po co to tu stoi?
Uuu, możemy udawać, że to jest wulkan.
A będziemy dinozaurami?
Tak, T-Rexami! Ja będę T-Rexową mamą. Rar!
Obudź się, Spinko! Nazywam się Bubu Babu.
Bubu Babu musi do łóżeczka.
A nie, wcale nie! Ona kocha roślinki.
A! Nie cierpię roślin! Weź się ogarnij, Spinko!
<clears throat> Już jesteśmy.
Czu-czu! Brrr, brrr. Przystanek muzeum!
Spinka, jesteśmy w restauracji.
Oto karty dań.
Dzięki, tylko ostrzegam, że będziemy bardzo długo się namyślać.
Nie będziecie.
Nie mogę się zdecydować, skarbie. Bip! Wiesz, że kokosy mają w sobie wodę? Puszczaj go!
Spinka, co ty wyrabiasz?
Moja restauracja!
A, to nie jest koniec zabawy!
Blue!
Chyba jednak pójdziemy sobie na frytki. Chodźmy, moi mili. Frytki! Zróbmy wyścig na szczyt. Ta, która pierwsza zatknie flagę, wygrywa. Gotowa? Start!
Czekaj! Moje rzeczy do wspinania.
Bingo, ale mamy tylko 5 minut.
Nie zaczynaj beze mnie! Mam wszystko.
Gotowe, start!
Czekaj, zapomniałam o pozytywce.
Bingo! Dość tego, ja się wspinam.
Gotowa! Hej, nie zaczekałaś na mnie.
Bo strasznie się guzdrałaś.
Pakowałam ważne rzeczy do wspinania.
A!
Nie jest lekko.
Za dużo masz w plecaku. To dlatego.
Wciąż tęsknisz za mamą?
Tak. Zabawa zajmuje moje myśli tylko przez krótką chwilę. Proszę, powiesz jej, żeby wracała.
No dobrze.
Dzięki, tato.
Tylko wiecie, ona serio nie mogła się doczekać tego bociankowego. Czego ja nie pojmuję. Bo kto by chciał oglądać jakiegoś tam bociana w śpioszkach?
Tato!
Przecież nie o to chodzi w bociankowym.
Właśnie, że o to. Mama spotyka się z koleżankami i ubierają losowego bociana w śpioszki.
Nie! Coś ci się pomerdało, tato!
Nie!
<laughs>
Czy ty naprawdę tak uważasz?
No to wytłumaczcie mi.
To jest przyjęcie dla pani, która niedługo urodzi dzidziusia.
Serio?
No przecież!
Są tam prezenty?
Tak, ale wszystkie dla Bobasa.
O, co można przynieść Bobasowi?
Nie wiem, jakieś śliniaki, grzechotki i inne takie.
Właśnie, i śpioszki.
Oj tak, dzidziusie kochają śpioszki.
Siach.
O, niech to!
Super, Bingo!
W porządku, przedostaniemy się przez tunel do naszej podziemnej bazy.
Gdzie też będą hamaki.
To my do tunelu za wami.
Nic z tego, bo właz do tunelu będzie zamknięty.
Będę miała siekierę i rozwalę ten właz.
On będzie metalowy. Rozwalisz siekierę.
Co przebije się przez metal?
Diament?
Bandżi, nie pomagaj im.
Sorki.
<laughs> Użyjemy diamentowej siekiery i tyle.
Hurra!
O nie!
Szybko, uciekamy! Wsiądziemy do auta.
Tak, wypasionego! 3, 2, 1, start!
Blue, to my do auta Willa Marzeń.
O tak!
Do czego?
Do auta Willa Marzeń. To wypasiona willa na kółkach.
Tak, ma 11 burgerowni, 20 sypialni i 40 toalet. A te zielone są bardzo śliskie.
Połknęłam błoto! I co teraz?
A, wyjdzie ci na zdrowie.
Oj! Strumyczek jest przepiękny. A! Tak bardzo uroczy. I wcale się tu niczego nie boję. O! <clears throat> Wow! Ej, chyba zaczynam doceniać ten strumyk.
No ja myślę.
Super skok, kołnierzyku.
Gotowa, Bingo?
Tak, wii! Twoja kolej, Blue.
Troszeczkę daleko.
Okej, będę ci odliczać. 3, 2, 1, skacz!
Ja nie dam rady!
No dawaj, Blue. Pomyśl, że skaczesz po łące od jednej owieczki do drugiej.
Ja nigdy nie skaczę od owcy do owcy.
Jak to?
Dasz sobie radę, mała odwagi.
Strumyczek jest przepiękny! Udało się!
Jej!
Tak, gratulacje, Bączku!
<laughs> Dzięki, tato!